Cześć Dagmarka, witaj w ćwierćfinale. Jak się czujesz jako ćwierćfinalistka? No powiedz coś, powiedz coś, przemów do narodu.
Wspaniale. Kochani, dziękuję wam bardzo za wasze głosy. Wy wiecie, że ja jestem noga z tańca. I no i to tylko dzięki wam. No ale chcecie ubaw, to go macie.
Moja droga, w drugim tańcu dostałaś tylko siedem punktów. Od Rafała i od Iwony po jednym punkcie. Co o tym sądzisz, że tak nisko cię ocenili? Dali ci tylko jeden punkt.
E, no mogli dać zero, to dobrze, że chociaż jeden dali.
Nie no, moja droga, nie ma zero, jest tylko jeden.
Nie ma? A to mu chyba jury to do następ- na następny tydzień poproszę produkcję o zero. Będę miała zera, nie przejmujcie się.
Moja droga, Iwona Pavlović powiedziała, że masz trochę lekceważący stosunek do programu. Co byś na to odpowiedziała?
Eee, nie trafiła pani Iwonka, bo nie mam lekceważącego stosunku. Mało tego, od tygodnia mam pęknięte żebro i robię dobrą minę do złej gry. Eee, poza tym pani Iwonka nie wie, jakim ja okupuję to bólem codziennym, eee, bo ja nawet mam, drodzy państwo, problemy z chodzeniem, co dopiero z tańcem. Więc nieprawdą jest, że ja sobie zbytuję z tego programu, daję z siebie co mogę, ale niestety głowa nie słucha, y, ciało, przepraszam, nie słucha głowy. Ja bym chciała dobrze, ja wszystko w głowie pamiętam, co mam robić, ale no ciało nie pracuje z głową, nic na to nie zrobię.
A w którym momencie pękło ci żebro? To było na treningu?
Tak, tak, na treningu.
No jak to wpływa na twoje występy?
Nie no, to boli. To jest każdy ruch, to jest tragedia, no ale ja dzisiaj tyle po, pobrałam przeciw, środków przeciwbólowych, że tak naprawdę ledwo na oczy widzę, za dużo chyba tego wzięłam.
Moja droga, już trwa afera w internecie, że powinnaś odpaść. Jak ty się z tym czujesz, jak ludzie systematycznie co tydzień twierdzą, że to ty powinnaś wylecieć? Wpływa to na ciebie?
Nie no, jacyś ludzie tak twierdzą, a e, większa chyba część tych ludzi twierdzi, że powinnam zostać. No to jestem, no przecież e, ludzie, którzy chcą, żebym odpadła, no to chyba nie są przyjaźnie mi nastawieni, ale jakby, e, może nawet nie walczę, żyję z tym od wielu lat. E, więc jakby no, przepraszam was bardzo, przechodzę dalej.
No dobra, a jak się czujesz z tym, że te pomyje na ciebie, że te pomyje na ciebie spływają? No nie wierzę, że w żaden sposób ciebie to nie rusza. Nie jest ci smutno, że tak dużo jest tych negatywnych komentarzy i ludzi źle tobie życzących?
E, Damian, ja od piętnastu lat żyję z ciągłym hejtem.
Mhm.
Ludzie ciągle wywlekają moje sprawy stare i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze się tym nie napaśli. E, no to mają teraz nowy powód do, do hejtu, do wylewania swojej goryczy. E, co ja im zrobię? Nieszczęśliwi są, bo Mi też nie jest przyjemnie, że ja zostaję, a oni odchodzą, ale takie są zasady tutaj tego programu, kochani. To jest rozrywka. My mamy bawić widzów i skoro widzowie chcą jakąś parę, to ta para zostaje. I no nie wiem, no niech napiszą do produkcji Polsatu, żeby Kaźmierska odeszła. Nie ma problemu, no jeżeli produkcja powie: Dagmara, proszę odejść, ja odchodzę, no.
To już tak kończąc naszą rozmowę, niektórzy twierdzą, że sama powinnaś się wycofać. Co ty na tego typu sugestie?
Ale my nie możemy się wycofywać sami, jeżeli my nie mamy ku temu ważnych powodów. Regulamin jest jaki jest, podpisywaliśmy wszyscy tu kontrakty i to nie jest tak, że przygotowuje coś, drodzy Państwo, to show przygotowuje to kilka tysięcy ludzi, bo to jest ogromne przedsięwzięcie, co zrobił Polsat, to jest na skalę światową i nie może sobie nagle ktoś tak, bo ja nie wychodzę. To jest wszystko, drodzy Państwo, synchronizowane. Para tańczy taka, para tańczy taka. I jeżeli nie ma ku temu bardzo ważnego powodu, czy jakiejś kontuzji, czy czegoś, my sobie nie możemy od tak opuść i...
A jakbyś mogła, by nie było tego podpisu, to byś to zrobiła?
Ja nie wiem, czy bym to zrobiła, bo moi fani, moi widzowie mnie kochają i chcą mnie oglądać.
Mhm.
E, więc ja daję tym ludziom rozrywkę, a ci, którzy o mnie tak ciągle piszą źle, którzy się nade mną pastwią, jakby to chyba nie są inne osoby, kochany, te, które pastwią się od lat. To są te same osoby, więc totalnie mi są obojętne.
To ostatnie pytanie. Bardzo mocno wsparła ciebie Doda. Jak się poczułaś, jak zobaczyłaś tej wypowiedzi, żeby od Dagmarki to się odczepić? Bo dwóch wywiadów na ten temat udzieliła.
Ale ja kocham tą dziewczynę. E, To jest dobry dzieciak, no. Do niej też się czepiają, a to jest dobry dzieciak, przede wszystkim bardzo inteligentny i ja się strasznie cieszę, że mam jej wsparcie, bo ja ją uwielbiam, no. To jest królowa.
A ile macie wspólnych cech, jak tak patrzysz na siebie i na nią? Macie jakieś podobieństwa, które was łączą?
Ja myślę, że mamy trochę podobieństw i mam nadzieję kiedyś e, tak się z nią spotkać, pogadać. E, to jest, drodzy Państwo, bardzo wrażliwy człowiek.
I ta wrażliwość was łączy?
Wiem, no, nie chciałabym tu się wypowiadać, co nas łączy, bo ja wiem, co nas łączy, ja wiem, co nas łączy, ale ja nie chciałabym tego publicznie mówić.
No ale to wiesz, to o tobie, to o tobie. A, szacunek do prywatności, to się nazywa.
Tak, to jest y, nasza królowa i niech tak będzie, no.
Może coś zaśpiewacie kiedyś, bo widzę, że idziesz do twoja twarz za niedługo. Kolejne show. Dziękuję bardzo, trzymaj się.
Ja tak samo, drodzy Państwo, wam zaśpiewam, jak wam tańczę.
A, to ważne pytanie, dlaczego nie założyłaś butów tanecznych?
Martyna Łach, nasza kostiumograf, zrobiła tak piękną kreację, że no, no, te, te trumienki, które ja tu noszę, bo ja y, tańczę w ćwiczebnych butach, no to by zepsuły cały efekt. No dlatego y, przemęczyłam się w takich.
Trzymaj się, wszystkiego dobrego, pa.
Dziękuję, kochany.